If I were a zombie, I'd never eat your brain. I just want your heart, yeah, I want your heart, I just want your heart, yeah. Oh, if I were a zombie, I'd never eat your brain.
Cześć, z tej strony Wulf10 i witam was w odcinku z Unturned. No jak widzicie, no trochę się rozbudowaliśmy jak na 2 godzinki grania. No i ekwipunek mój wygląda następująco, a ja bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do oglądania.
Dobra, już się odpala.
No, na moich oczach chłopak zginął.
Jak będę blisko, to zacznę strzelać, bo nie mam ammo za dużo.
Jego
A skąd wy broń macie?
Dead, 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 dead.
Ładnie.
Tam jest strasznie lud.
Skąd wy broń macie?
No.
No ja grałem wcześniej.
Jeden jest na górce. No dużo ich jest, chuj.
Dostał, dostał, dostał głowę i hita. Na moim lucie.
Ej, czterech ich jest! Jeden leży.
Aha.
O.
Drugi leży.
Zaraz tepam, zaraz tepam. Zaraz tepnę, tylko muszę podnieść szybko tej temy.
Trzeci leży. Trzech rozjebanych, jeszcze jeden został.
Tepnij.
Czekaj, nie mogę tepać. Coś się zepsuło.
Co powiem?
No i umarłem. Kurwa mać! Trzech rozdupcyłem.
A to jest...
Dobra, widzę, pomagam.
No nie, dostał bez celownika, do niego strzelam.
Jest na budynku, uwaga. Dostał.
Dostał heada, dostał heada! Nie, bez celownika mu heada jednego.
Jeden leży w budynku jest. Na drugim piętrze budynek.
Dead, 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 dead.
Jeszcze jeden w budynku jest.
Jeden dead.
Jeden w budynku.
Kurwa, spadł i nie mogę
Budynek dead, budynek dead, budynek dead.
Dobra, wszyscy, wszyscy.
nie mam, nie mam.
Typa jest!
Aj.
Typek u mnie! W hangarze.
Full, full.
Nie, kucą, na pewno kucą.
Czemu ten kałach ma 7 ammo?
A co ma... To nie wiem. Jest.
Widzę, widziałem go, widzę go.
Chyba nie.
Podjeżdżaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj.
Chyba snajperkę mam.
Dostał po ciele. Dostał, loa ma, loa ma.
Dead.
Dobra, nice.
Dead.
No i w tym momencie był rajdowali. Rajdowali, rajdowali, rajdowali. My już słyszeliśmy to i podbiegliśmy. Jeden się wytepał, ale drugi nie. No i zobaczcie, jak to się skończyło.
Fuck! Dostał mocno.
Dostał, leży, leży, heada dostał!
No.
Nice!
Pierdolę. Ile tu itemów? <gasps> Ja pierdolę!
Bo oni rajdowali, rajdowali.
No dobra, szereg gruby.
Słyszałem trawę. Jest typek z bronią koło mnie. Koło dźwigu z Kalinkardem chyba.
Dead.
Dobra.
Jest czerwony, jest czerwony.
Poczekaj, obchodzę go, poczekaj. Nie ruszaj się. On
Strzel do niego.
leży.
Nice. Został cały czas tu sam.
O, wiesz co miał?
Przychodził z zupkami.
Night Ridera! Jeszcze nikogo nie zabił.
Zabiłem, idioto.
Chodź, słyszę ich, Grzybiku.
Steve'a złap.
No ja też zabiłem na respie.
O, kurwa! Ja pierdolę! Nie, ty ci popierdolono, zostaw mnie!
Się czujesz?
No kurwa!
Słyszysz ich?
Raszuję go.
Też cofnąłem, Michał.
Dwóch typów było.
Leży.
Kurwa, gonię.
Jeszcze jeden po lewej. Leży. Dobra, łatwo. Mamy to. Jak on nie zdechł? Dobra, no jak nie zdechł, no to bierzemy. A, zdech. Dobra, idę go zlutować. Nie. Ojej, oj, ale mam na szczęście homa koło bazy, więc ich zabiję. Postaram się, oby mi wyszło, zobaczymy. Jeden leży. Leży jeden. Tego bym zraszował, ale z innej broni, nie z tego. Może być zubek, o jak najbardziej. Tamten nie ma broni już. Raszujemy go. No kurde, bele mole. Zabiliśmy giga, zobaczymy co miał. O Jezus, useless itemki. Trudno. Gościu lata ze Skybase'a. Myśli, że go chyba nie widzę. Jak on kurwa nie zdechnął? Leży! O ja peceta.
It's naked police! Put your hands up! Naked police!
O Boże.
Special Forces of Russia!
Fake police, fake police!
Naked police! It's
Co tu się dzieje? Dobra, są itemki, coś tam miał, chłopaczyna.
Niż ktoś do mnie strzela teraz. Podkładam item i go może zraszuję. On jest za jakimiś strukturami. Tepnął sobie chyba frienda. Z dwóch stron do mnie strzelają. O, zabiłem jednego. Są tu itemy tego typka. Dużo z tego nie ma, ale są. I ten typek też tam jest, ale na razie sobie wezmę to tylko. Skoczył chyba.
Hello guys, hello, hello, hello.
Tak, zeskoczył. Nie, nie zeskoczył, jest tu.
Do you hear me, bro? Do you hear me?
Jeden jest u góry.
Hello, hello.
A mogę do góry wejść na chillu, czy nie?
Bomba.
Nie możesz. Dobra. Ja sobie poradzę, mam auga. Chyba. Może.
A Amazon. Oni mają Sniper SK i pompę, uważaj.
Ile kleju?
Widzę.
O, tutaj naprzeciwko to było.
A co? Ej, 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 plecy, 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 plecy. Od naszej bazy idzie.
Leży.
Dobra, ja tego lutuję.
Nice. Nie zlutujcie mnie, ja tam całkiem.
Jeszcze jeden! Kurwa, jeszcze jeden!
Ammo.
Tepam, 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 ja mam pompę, ja mam pompę, ja mam pompę.
Ja potrzebuję ammo do bulldoga, jeśli mogę tepnąć.
Raszują mnie, raszują mnie. Ty nie widział mnie. Jestem im na plecach, majster.
Ja się położę, ja się położę.
Nie, dawaj ich, tutaj są.
Ile to jeszcze trwa?
Za tą drewnianą.
No ja od lewej, ja od lewej.
Loła mają. Leży jeden.
Drugi dead.
No i ładnie.
Masz tego, level to kra, to rel.
A, to nie mam craftingu.
Ej, wyszedł!
Zabiłem.
Ej, ja go zachodzę od prawej. Mnie nie
No
Dobra, zachodź go.
widzi.
czas.
A weź go, weź, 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 strzelaj do niego.
Mam pomysł. Nie, wysadzę.
Dead.
Dostał.
Zasób tepaj.
Zginął, zginął, zginął.
No zdupcył mi ceki, kutafon! Dostał jeszcze...
Ej, on ma chyba pompę, on ma chyba pompę, uważaj, on ma pompę chyba.
Dobra, leci.
Leży.
Miał chyba pompę, wiesz?
Ej, samolot znalazłem. O, stripkę miał.
Ta, miał pompę.
No i myślę, że wam się odcinek spodobał. Możecie zostawić subskrypcję i lajka, bo odcinków będzie więcej. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Elo. I oczywiście jeszcze dopowiem, że jakby ktoś potrzebował teammate'a do gry oraz ja poszukuję teammate'ów do teamu, to zapraszam na mój serwer Discord i na pewno się dogadamy. No i tyle. Jeszcze raz, elo.